Dzień dobry w dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku Happiness Veggie Podcast. Cieszę się na Twoją obecność tutaj i miło mi, że te kilka najbliższych chwil spędzimy wspólnie. Dziś zachęcam Cię do tego, aby podczas słuchania odciąć się od wszystkich przeszkadzaczy i podarować sobie kilka najbliższych minut w całkowitym skupieniu. Zupełnie naturalnym jest, że myśli co jakiś czas będą uciekać. Nie walcz z tym. Nie jesteśmy tutaj po to, żeby prowadzić ze sobą nieustające wojenki. Ważne, aby zdawać sobie z tego sprawę i wracać później do momentu, kiedy ta uwaga się rozproszyła. Ale o tym będzie dzisiaj dość sporo nieco później. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to warto polubić ten kanał i nacisnąć dzwoneczek, który będzie informował Cię o wszelakich aktualnościach. Dzisiaj skupimy się na myślach. Pomówimy o tym, jak im się przyglądać, do czego są i jak można z nimi współpracować, co pozwoli nam spojrzeć na samego siebie z nieco innej perspektywy. Sporo miejsca damy dzisiaj tak zwanej samodyscyplinie, która jest kluczem do wytrwałości, a i do rozkwitania, dosłownie na każdej płaszczyźnie życiowej. No to ruszajmy. Temat na dziś: niesamowita siła myśli. Uwolnij swój potencjał. Czy wiesz o tym, że większość chorób wywoływana jest przez myśli? Dokładnie w taki sposób, jaki myślisz o sobie, ludziach czy świecie, tak wygląda twoje życie. To, jaki jesteś teraz, jest odzwierciedleniem tego, czym się karmisz. Jeżeli jest to chroniczny wręcz strach, śmieciowe informacje, które wywołują lęk, myśli mające za zadanie cię dobić, miejsca, których nie lubisz, praca, której nie cierpisz, czy partner, do którego cały czas masz jakieś ale, to serwujesz sobie nie życie, a survival. Byle do piątku, byle do spania. A mamy przecież dopiero poranek. Jeśli pierwszą myślą po przebudzeniu jest o nie i ładowanie w siebie niebieskiego światła w postaci zastrzyku chwilowej energii na coś w rodzaju podtrzymanie pod postacią mediów społecznościowych, zabierasz sobie siebie. Prawda o tobie jest diametralnie różna, aniżeli ta, do której się przyzwyczaiłeś. Jednakże jeśli nie korzystasz ze swojego potencjału, to po prostu jakoś to życie przetrwasz. Cześć i pa. Było, minęło siedemdziesiąt lat charówy i jakaś taka wielka czarna plama, tyle. To trochę jak aparat, który leży na półce. Sam zdjęć nie zrobi. Sam z siebie filmów nie nakręci. Może być częścią gratów, którymi się otaczasz i wpisał się w ten cały bałagan trochę niczym mebel, Albo stał się narzędziem do realizacji niesamowitych rzeczy. Wszystko zależy od tego, jak go użyjesz. I tak samo jest z tobą. Możesz używać i budować bardzo ciekawą rzeczywistość, możesz nie używać i stać się nie mającym na nic wpływu obserwatorem. A to bezsilność najwyższego stopnia. Czas wziąć odpowiedzialność. Wciąż boimy się tego słowa, bo ono jakby w parze idzie z konsekwencjami. Dwa wyrazy, które owiane złą sławą wydają się być przepisem na katastrofę. E, lepiej zostać sobie tutaj, gdzie jestem, będę dzieckiem, niech inni decydują za mnie. To destruktywne bezpieczeństwo każdego dnia gasi i sprawia, że umiera się, zanim tak naprawdę zaczyna się podróż zwaną życiem. Mówiąc najzupełniej szczerze, ludzi zombie jest nad wyraz dużo. To wszyscy ci, którzy umartwieni idą przez życie, a na ich twarzach wypisany jest ból i cierpienie. Oczywiście nie neguję, że sytuacje trudne mają miejsce częściej niż często. Wszak gdyby niegdyś rozdawali jakieś statuetki z tego tytułu, to na pewno za każdym razem byłabym na podium. Niemniej nam rozchodzi się o to, że bierność, czyli niejako pogodzenie się z własną niedolą, to odebranie sobie szansy na tworzenie swojego świata. Często słyszę pytanie, Natalia, jaki w takim razie jest sens życia? <laughs> No trudno stwierdzić, wszak nikt nie konsultował ze mną ani fazy projektowania, ani już tym bardziej samej budowy. Niemniej ważniejsze jest dla mnie, jaki sens mojemu życiu nadaję ja. I co do tego nie mam teraz nawet cienia wątpliwości. Pora odnaleźć własny. Lubimy sobie trochę pouogólniać, bo wówczas czujemy się, no cóż tu dużo mówić, usprawiedliwieni, bo taka kultura, taki mamy klimat, takie czasy, a martyrologia narodu polskiego wpisana jest przecie w mój byt. Mamma mia, czyli okej, czyli jesteś zlepkiem tego wszystkiego i masz zamiar już taki pozostać, tak? Wiesz, poznałam jakiś czas do tyłu dziewczynę, która wówczas była na etapie obrony swojego doktoratu. I jak opowiedziała mi, z jakiego środowiska się wywodzi, to ciarki przeszły mnie po całym ciele. Rodzice? Alkoholicy. Czterech braci? Też ma alkoholików. I jeszcze dodatkowo dwie siostry, również alkoholiczki. A ona nie. Magiczne moce? Superbohater? A, czy ja wiem? Raczej własny wybór. Lubimy bronić się genami, bo ciach, zrzuciłem odpowiedzialność na coś, na kogoś, umywam ręce, nie moja sprawa. No taki już jestem, wiesz, no grube kości. A epigenetyka wyraźnie pokazuje nam, że na większość chorób pracujemy samodzielnie.
Kiedy przez cały czas żyjesz przeszłością, twój mózg mieli ciągle te same rzeczy. Do tego, jak już wiesz, lubimy je sobie troszeczkę zniekształcić dla podkręcenia dramaturgii i we własnych oczach stajemy się obrazem niedoli i rozpaczy. Serwujemy sobie te same informacje, a ciało nie odróżnia przeszłości od przyszłości, od teraźniejszości. Dla niego historia, którą opowiadasz, ma miejsce obecnie, więc wszystkie te emocje przeżywasz raz jeszcze, raz jeszcze i raz jeszcze. Wzmacniasz dokładnie nie to, co byś chciał wzmocnić. Nieświadomie. Stres jest bezpośrednim czynnikiem wywołującym większość chorób. Jest na ten temat mnóstwo fascynujących badań. Niemniej nie trzeba być wybitnym naukowcem, żeby zobaczyć we własnym ogródku, co się dzieje, kiedy stresu w twoim życiu jest bardzo dużo, a kiedy jest go mniej. Podczas gdy ja zaczęłam świadomie już pracować nad sobą, zmieniły się nawet moje rysy twarzy. Nie mam już podkrążonych oczu jak buldog, przestały boleć mnie plecy i w ogóle cały kręgosłup. I zupełnie skończyły się wszystkie chroniczne bóle głowy, które według lekarzy były przecież nieuleczalne. Wszak musi pani z tymi migrenowymi bólami głowy żyć. No nic nie poradzimy. Nie, nie muszę. Odwróciłam wszystko do góry nogami. Wylazłam ze schematów i zbudowałam dosłownie każdy jeden puzelek od nowa. Dosłownie wszystko. Dużej determinacji, pracy i ogromnego zaangażowania wymaga rezygnacja z uzależniającego stresu i destruktywnego strachu. Organizm reaguje wówczas dokładnie w taki sam sposób, jak przy odstawieniu środków psychoaktywnych, od których byliśmy uzależnieni. Lęk, panika, niepokój, trzęsące się ręce, szybsze bicie serca, skoki temperatury i tak dalej. Jemu wydaje się, że umiera, choć dzieje się tak po prawdzie zupełnie odwrotnie. Na tym etapie potrzebujesz własnego wsparcia i jeśli dasz sobie taką możliwość, to również pomocy kogoś, kto wie, w jaki sposób przez ten proces zdrowienia cię przeprowadzić. Żebyś zaczął odróżniać to, co jest twoje, a to, co wydaje się, że jest twoje, a tak naprawdę nie ma z tobą nic wspólnego. W aśramie spotkałam się z sytuacjami, które wówczas nie mieściły mi się w głowie. Właściwie to każdy dzień był dla mnie ogromną próbą i choć poddać chciałam się wielokrotnie, finalnie nigdy tego nie zrobiłam, o czym zaraz też powiem. Niemniej najpierw pokażę Ci, jak uzależnienie od stresu może niszczyć człowieka. W takich miejscach nikt niczego od Ciebie nie wymaga, nikt Cię do niczego nie zmusza. Są co prawda stałe, wyznaczone godziny na wszelkie aktywności, jak wstawanie, medytacja, posiłki, sprzątanie, spacery.
Zbieranie darów, nauki i tak dalej. Ale nikt do niczego cię nie zmusza. Nie będą cię wywlekać z łóżka na siłę, krzyczeć, karać czy krzywo na ciebie patrzeć. Nic z tych rzeczy. I to okazuje się być najtrudniejsze. Nawet nie masz pojęcia, ile osób robi z tego tytułu dzikie afery. Bo oni przyjechali tutaj w konkretnym celu. Wszak mają ich tutaj szybko nauczyć tego tam spokoju i czesipa. A tu nikt się nad nimi nie rozwodzi. W sumie trochę wszystko jedno, czy tam jesteś, czy ciebie nie ma. No i w związku z tym, że uzależnienie od strachu jest na poziomie ekspert, samodzielnie chcą wywołać sytuacje stresowe. Specjalnie nie wstają na czas, rezygnują z pomocy w sprzątaniu, palą w ukryciu papierosy, spóźniają się wszędzie albo zaczepiają innych, żeby choć przez moment móc się pokłócić albo wygenerować sobie wroga. Później mają miliony pretensji do mnichów, a mnich jak to mnich, spokój. To dodatkowo wzmaga agresję. Krzyczą, robią dużo hałasu wokół siebie i na odchodne zawsze krzyczą dokładnie to samo. Moja noga już tutaj więcej nie postanie. Oho, ho, ho, jak myśmy się wszyscy przejęli. To nie jest ani wojsko, ani jakieś miejsce, gdzie nauczą cię reżimu poprzez atak. Przyzwyczailiśmy się do tego, że za wszystko jest kara. Spóźnisz się z wypisaniem jakiegoś świstka? Kara. Źle coś wypełnisz? Kara. Powiesz nie tak, jak chcą usłyszeć? Kara. A tu nie ma kary. No, chyba że sam ją sobie sprezentujesz. Ja się nie poddałam, choć byłam wielokrotnie dosłownie o krok. Ale ta chęć uczenia się jest we mnie tak silna, że za każdym razem mnie obroniła. Dałam sobie nieograniczoną ilość czasu. Zresztą nadal to robię. Przestałam wymagać od innych, a zaczęłam zagłębiać się w siebie. Wydaje się, że łatwiejsze jest zrzucenie winy na innych, a ja umywam ręce. Lepiej nie będzie. Z tym, że obciążenie psychiczne jest bardziej znaczące niż fizyczne, co oznacza, że jeżeli nieustannie widzisz siebie jako obraz nędzy i rozpaczy, w dodatku finalny produkt czegoś, czego ty tak naprawdę nie dotknąłeś, mamy umęczonego awatarę. Zmęczenie psychiczne sprawia, że chorujesz i wewnątrz po prostu umierasz, a życie, życie staje się nieustającą walką. Nikt ciebie nie zrozumie i warto mieć w tym jasność. To uwalniające, bowiem nikt i nigdy nie przeszedł życia w twoich butach i nie musi ani rozumieć, ani zrozumieć, czemu reagujesz tak, a nie inaczej. Ja kiedyś wpadałam w panikę i histeryczny wręcz płacz, kiedy widziałam rodziny idące sobie wspólnie na lody i cieszące się, śmiejące do świata. I myślałam, co jest ze mną kurde nie tak, że ja tak nie mam.
Że ja nawet nie mam numeru telefonu do moich rodzicieli. Dziś wiem, że po prostu wybraliśmy inne drogi, które obecnie się nie przecinają. Tak po prostu jest i czuję się z tym już teraz w porządku. Wszak nie ma możliwości budowania relacji na siłę. Ale czy zrozumie to osoba, która w niedzielę jeździ na obiad do rodziców? Nie. Dla niej to jest co najmniej dziwne. I to samo dotyczy wszystkich twoich wyborów. Nikt ich nie rozumie i nikt ich nie zrozumie. Czemu wstajesz tak wcześnie rano? Byś sobie pospał. Po co ci to, tamto, siamto? Dałbyś sobie spokój. Sportowcem to ty nigdy nie byłeś. Tak, tak, rozumiem cię, ale powinieneś to i tamto. <laughs> Nie, nie. Daj sobie wolność. Daj temu wolność i słuchaj tego, co tak naprawdę jest twoje, nie cudze. Każdy i zawsze ocenia cię przez pryzmat własnego życia, więc i własnych doświadczeń. Jeżeli się boi, to <laughs> będzie się bał o ciebie. Nie właź w to. Aby stać się tym, kim możesz być, potrzebujemy no nie kogo innego jak ciebie. Nie reżimu, nie karania, nie krzyku i nie rozliczania cię ze wszystkiego. To smutne, nudne i efekty są naprawdę mizerne, jeżeli ciągle ze wszystkiego musisz siebie rozliczać. Ten system naprawdę nie sprawdza się nigdzie. Generuje tylko niemyślących samodzielnie ludzi, którymi rządzi strach. A my tutaj nie po to, jak wobec tego zapanować nad myślami, żeby pomagały, a nie przeszkadzały, żeby generowały możliwości, a nie tworzyły wyimaginowane problemy. Otóż ważne. Zejdź sobie z drogi. Tak, możesz teraz nie wiedzieć, co zrobić. Możesz nie umieć. Tak teraz jest i kropka. Nikt cię nigdy nie uczył tego, że możesz być ważny, że możesz wybierać, o czym myślisz i używać słów tak, aby cię wspierały, a nie tak, żeby blokowały. Wobec czego dziś jesteś laikiem na początku drogi. I to jest zupełnie okej. Masz tyle lat i tego nie wiesz? No? Tak właśnie jest i kropka. Skoro nie uczyłeś się jakiejś umiejętności, no to trudno nią władać. Jak na przykład oglądasz, powiedzmy, Marvela, to pamiętasz pewnie, że są takie postaci, które mają supermoce, ale na przykład jeszcze nie wiedziały, że mają te supermoce i potem nagle się o nich dowiadują i niemal się przez nie nie zabiły. Dlaczegoż to? Ponieważ nie potrafiły wtedy nimi władać. Potrzebują praktyki, żeby umieć ich używać. No i z tobą jest tak samo. Masz moce, tylko cóż tutaj dużo dyskutować. Nie umiesz z nich korzystać. I teraz jest właśnie moment, kiedy można się uczyć tym wszystkim zarządzać.
Często słyszę, że najtrudniejsza jest decyzja. Później znowu słyszę, że najtrudniejsze to jest zdyscyplinowanie się. Jeszcze kiedy indziej mówi się, że najtrudniejsze to jest wytrwać. Albo że doprowadzenie danej czynności od początku do końca jest najtrudniejsze. No i trochę jakby zagmatwane to za bardzo, bo nagle wszystko jest priorytetem i wszystko jest najtrudniejsze i wszystko jest klapą. I tak po prawdzie to wygląda trochę inaczej. A dlaczegoż to? Bo nie ma celowości. Jeśli biegam dla samego biegania, no to fajnie, ale znudzi mi się to szybciej niż sam pomysł mi wpadł do głowy. Jeśli szukasz nowej pracy i po prostu jej szukasz, to albo szukasz, żeby nie znaleźć, albo znajdziesz niemal identyczną, z jakiej właśnie chciałeś się wymiksować. Trochę to chaos, trochę to bałagan i trochę to uniemożliwia postawienie choćby jednego kroku do przodu. Zacznijmy od początku. Myśl powstaje w głowie. Niezaopiekowana, czyli niezauważona przez ciebie, podąża bezwiednie w różne strony. Zazwyczaj w mrok. I nagle masz przebudzenie, że grozi ci więzienie, bo sześć lat temu kupiłeś rower na targu i serce wali ci, jakbyś przebiegł przynajmniej sto metrów razy cztery na olimpijskim. Stres, strach, kortyzol sru do góry. A że myśli lubią sobie podążać parami, to zostajesz przytłoczony wyimaginowanymi historiami, które zajęły już całą wolną przestrzeń. To nie w tę stronę, paniczu. Żeby opiekować się myślami, potrzebujemy je dostrzegać. Pięknym pytaniem, które w tym kontekście warto sobie zadawać i które działa jak teatralny blackout, jest: jak się teraz czuję? Albo zwykłe, a niezwykłe zarazem stop. Nie jesteś swoimi myślami, przynajmniej do momentu, kiedy te pląsają sobie bezwiednie. Mam ogromną przyjemność obserwować osobę, która nie ma pojęcia o tym, że aktualnie sama siebie leczy. Zamiast leków dostaje placebo, które to nazywane jest lekiem nowej generacji, wymyślonej specjalnie na jej właśnie schorzenie. Oczywiście taki lek nie istnieje, za to istnieje siła sugestii. A skoro działa siła sugestii, to tym bardziej działa siła autosugestii. Niemniej jednak wyniki badań jednoznacznie pokazują ozdrowienie w stopniu tak znacznym, że serce wali mi na samą myśl o tym. Jak to możliwe, że człowiek tak chory zdrowieje bez ingerencji chemikaliów? A tak, chory przekonał siebie, że leczy go lek, choć tak naprawdę to tylko proszek bez żadnych właściwości. W tym przypadku nawet witamina C mogłaby wynik zakrzywić, wobec czego dostaje takie sproszkowane nic. I jak to lubi się mawiać, medycyna alternatywna może zdziałać cuda.
Kiedy idziesz na rozmowę o pracę i myślisz tylko o tym, co pójdzie źle, to pójdzie bardzo źle. To ty wprawiasz myśli w ruch, a one tworzą twoją rzeczywistość. Największym przekleństwem, jakie serwują dorośli swoim dzieciom, są komendy typu uważaj, nie ruszaj, po co to robisz, nie dotykaj, co ty robisz? I wszystkie inne chwaściory. A to wzmaga nieco innego jak strach. Uważasz i uważasz i uważasz i zero praktyki. Nie wchodzisz, bo jeszcze się poparzysz. Rezygnujesz przed startem i wycofujesz się, zanim w ogóle do końca ułożyłaś swój plan. Dlaczego? No bo strach. Eee, to nie dla mnie. Jakoś dziecko, które uczy się chodzić i upada z częstotliwością większą aniżeli postawiony krok, nie rezygnuje. Wyobrażasz sobie, jakbyś wówczas wypiął się na świat i stwierdził: e, to nie dla mnie, ciągle odnoszę porażki, walić to nie będę chodził. Wyobrażasz to sobie? A no więc właśnie, nie, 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 to nie jest nic innego, to jest dokładnie to samo. Wiedza jest dla umysłu, doświadczenie jest za to dla ciała. Wszystko to spaja pięknie twój duch i w tej wesołej kompanii można robić w życiu więcej niż dużo. Kiedy uczysz się myśli dostrzegać, możesz je w dowolnym momencie zastopować i zmienić ich bieg. Dokładnie w taki sam sposób, jakbyś miał taką małą domową kolejkę. Pociąg sobie jedzie, jedzie, a ty w dowolnym momencie możesz go podnieść i nadać mu nowy kierunek. Myśli działają dokładnie w ten sam sposób. I teraz uwaga! Komendy nie działają, nie jesteśmy w wojsku. Wszystkie uspokój się, nie myśl tak, generują tylko wroga. A my tutaj nie szukamy wroga, wszak budujemy w sobie przyjaciela. Zamiast tych paskudnych krzykaczy warto mówić do siebie łagodniej. No więc właśnie, co możesz w takim razie powiedzieć do siebie, kiedy zastopowałeś i dostrzegłeś, że same myśli się myślały? Teraz możesz mieć na nie wpływ. Zostawiam Ci tutaj trzy kropki, bo wierzę, że samodzielnie wymyślisz coś bardzo, bardzo dobrego. No i już jak tak myśli sobie zatrzymamy, to czas nadać im nowy kierunek. I tutaj na wagę złota są przyjazne określenia, dobre słowa, wsparcie i znowu konkret, bez rozwlekania się i snucia nie wiadomo czego. Umysł lubi jasność, albo w prawo, albo w lewo. Zanim cokolwiek stanie się twoją rzeczywistością, potrzebuje praktyki. Kiedy uczymy się czegokolwiek nowego, cykl uczenia się zawsze wygląda dokładnie w ten sam sposób.
Nie wiem, że nie wiem. Następnie jest wiem, że nie wiem. Kolejno to wiem, że wiem. I na samym końcu nie wiem, że wiem. Czyli od niewiedzy do nowego nawyku. Kiedy praktykujesz łapanie myśli i przekierowywanie ich i robisz to często, staje się to twoją nową rzeczywistością. A później ją sobie pielęgnujesz i choroby się ciebie nie imają, i humor lepszy, i jakoś tak wszystko układa się pomyślnie. O, patrz, jaka niespodzianka. No dobrze, ale powiedzmy, że dziś masz werwę i rzeczywiście tego chcesz, ale jutro, no jak to jutro może być różnie. No właśnie nie. Z uwagi na to, że nie ma i nigdy nie będzie nad tobą kata, który będzie rozliczać cię ze wszystkich przedsięwzięć, to dobry moment, żeby w sobie właśnie wykształcić kogoś, kto będzie ci sojusznikiem. Decyzja i koniec. Co dość ciekawe, że bardziej męczy nas wahanie się i niepodejmowanie decyzji niż sama finalna decyzja. Uwalniasz się wówczas od czarnych chmur i idziesz przed siebie. Czy można iść nie przed siebie? Pff, no można. I co gorsze, tupta się wówczas w miejscu i dookoła siebie. Jakbyś był w pomieszczeniu takim pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów i to tyle, jeżeli chodzi o świat. Wyłaź stamtąd! Jak wytrwać? Mieć intencję. Biegam, bo zmieniłam, zmieniłem pracę, bo trening, bo uczę się języka, bo chodzę na terapię, bo nie ma celu, to się wszystko rozjeżdża. A później winisz siebie i świat, że nie umiesz albo że nie wytrwałeś. Praca nad sobą to proces. Każdego jednego dnia będzie zwątpienie. Nie będzie ci się chciało, będzie za zimno, będzie za gorąco, za tak, za siak, za srak. A jeśli teraz odpuścisz, to to właśnie stanie się twoim nawykiem. Wszystko polega na tym, że jeśli chcesz ten swój uśpiony potencjał rozbudzić, potrzebujemy aktywnego ciebie. Przyglądanie się z boku i ocenianie nic nowego nie wnosi. Za to doświadczenie, a i owszem. I co ważne, nikt ciebie nie będzie z tego rozliczał, nie będzie kar. Możesz sobie wszczynać afery, ale nikogo one nie zajmują. Możesz budować, ale możesz również niszczyć swoje życie. A im więcej będzie w tobie świadomości, z której wreszcie korzystasz, tym więcej koncentracji będzie na prawdziwym działaniu, takim, jakiego chcesz, a nie takim, jakiego nie chcesz. Ja na przykład wyłączyłam się zupełnie ze świata, który nic nie wnosi do mojego życia, dzięki czemu zyskałam niewiarygodnie wiele przestrzeni, żeby działać w sposób twórczy. Robię rzeczy, o których kiedyś nawet bałabym się marzyć. Nie wiedziałam, że potrafię być tak zdeterminowana, tak wytrwała i tak zaangażowana. Nie miałam pojęcia, że strach w ogóle nie jest mną.
I że mam w sobie tyle dziecięcej radości, albo że w ogóle nie obchodzi mnie to, co myślą o mnie inni i o moich działaniach. Skoncentrowałam się tylko i aż na tym, jak chcę rosnąć. Na tym, aby rozkwitać, aby stawać się takim człowiekiem, jakim tam wewnątrz naprawdę jestem. Tak, to trudna droga. Tak wymagała ode mnie i nadal wymaga nieustających rozmów ze sobą. Tak, bywają dni, że poddaję różne rzeczy w wątpliwość, ale wówczas myślę sobie, hej, dawaj, przynajmniej będziesz miała w albumie kilka ciekawych przeżyć, doświadczenie. Lubimy się, bo współpracujemy, bo daję sobie wyzwania, cały czas karmię siebie nową wiedzą i nieustannie zwiedzam świat, którym mogę się zachwycać. Bo tworzę, bo uczę się, bo mówię, bo milczę. Zawsze wtedy, kiedy mam na to ochotę. Konwenanse mnie nie dotyczą, nie żyję dla zasady i według zasad żyję dla radości, poznawania nowych rzeczy, nowych kultur i nieustających zaskoczeń. Moje życie ma tyle barw, że nawet nie wiedziałam, że może tyle mieć. Jest tylko i aż jedna droga, aby korzystać w pełni ze swojego potencjału. Uważność na myśli i kierowanie nimi w sposób świadomy. Wówczas wszystko pomoże Ci sprawić, że Twoje życie będzie najlepszą z przygód. Kiedy przychodzi myśl, że sobie nie poradzisz, zaopiekuj się nią, bo to pierwszy sygnał, że nie wiem, jakich narzędzi użyć, nie wiem, co zrobić. A skoro nie wiem, to mogę się dowiedzieć. To jak dziecko, które chciałoby się wspiąć, ale zupełnie nie wie jak. Idź, zapytaj, dowiedz się i praktykuj codziennie. Codziennie bez ustanku. Praktykuj, a rezultaty zmienią wszystko. Inteligencja wewnętrzna, którą masz w sobie, pozwoli ci zdrowieć. Dzięki niej zbudujesz najpiękniejszą i najbardziej wartościową relację. Relację z samym sobą. A wiedz, że ciało jest bardzo silne. Jeśli mówisz, że sobie nie dasz rady, to poddajesz się i nie dajesz rady, choć tak naprawdę ciało miało jeszcze dużo zapasu. A jeśli w momencie zwątpienia zatrzymasz myśl i łagodnie, aczkolwiek konkretnie, zachęcisz siebie do działania, to ciało zawsze za tym pójdzie, bo granice są tylko w głowie. Pięknie dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i ufam, że od teraz nadasz myślom nowy sens. Własny. Wspaniałości Ci życzę i do usłyszenia już za tydzień w czwartek. Trzymaj się, pa pa!